Pokój Wam wszystkim, cześć. Mam na imię Dawid. Od szesnastu lat jestem księdzem diecezji toruńskiej. Zostałem sprowokowany do tego, żeby nagrać króciutki filmik, udzielić odpowiedzi na dwa pytania, które postawiła mi siostra Daria. Pozdrawiam Cię, mimo tego, że Cię nie znam, jeszcze nie widziałem, ale być może się spotkamy i poznamy przy najbliższej okazji. Siostra Daria napisała do mnie na Facebooku, czy zechciałbym udzielić odpowiedzi, dać jakieś doświadczenie swoje osobiste, jak patrzę na kapłaństwo, czym dla mnie jest kapłaństwo i czym dla mnie jest modlitwa za kapłanów. No i idąc parkiem, zwróćcie uwagę, że widzę, leży potężny konar, niemalże drzewo. Chciałbym się tędy przedostać, ale niestety nie ma takiej opcji. Dlaczego o tym mówię? Bo dla mnie przede wszystkim kapłaństwo jest rodzajem prostowania. Jan Chrzciciel mówi: prostujcie drogi dla Niego, prostujcie drogi przed Nim, prostujcie drogi do Niego, do Jezusa Chrystusa. I dla mnie kapłaństwo jest rodzajem prostownika, prostownicy, nie tyle prostowania włosów, czy prostownika związanego z jakąkolwiek energią. Kierowcy, myślę, dobrze wiedzą, czy mówię, ja nie bardzo, więc się w to nie zapędzam. Prostować drogę, to znaczy upraszczać, nie komplikować, nie utrudniać sobie drogi do samego siebie, do prawdy o sobie, do pewnego rodzaju przestrzeni, które dla mnie mogą wydawać się trudne, niezrozumiałe, niewyraźne, nietuzinkowe, ale to nic. Nie utrudniać, nie komplikować drogi w spotkaniu z Bogiem, bo ksiądz może stanąć jako pewnego rodzaju balast, problem, utrudnienie, komplikator, a chodzi o to, żeby prostować tę drogę. Mało tego, żeby człowiekowi nie skomplikować tej przygody, tej wędrówki na spotkanie z tym, który chce spotkać się z człowiekiem. No i w konsekwencji też prostować drogi z innymi ludźmi, czasami w relacjach przyjacielskich, małżeńskich, koleżeńskich, żeby czasami między ludźmi rzucić pewną perspektywę prostowania, jak uprościć spotkanie, jak uprościć komunikację, jak uprościć wizytę i to, żeby w kimś zobaczyć kogoś więcej niż czasami to, co widać. Prostownik. Nie chciałbym rzucać więcej analogii. Myślę jeszcze o kapłaństwie jako o pewnego rodzaju głosie, który budzi rezonans, głosie Boga, poprzez który chce mówić do nas. Znowu Jan Chrzciciel, który mówi, ja jestem tylko głosem, bo ksiądz, kapłaństwo to nie jest słowo, słowem jest Chrystus, a ja chciałbym być tym głosem, głosem, który mówi także wtedy, kiedy nic nie mówi, kiedy milczy, kiedy idzie, kiedy czasami widać koloratę, to już jest jakiś głos, budzisz pewnego rodzaju rezonans, stawiasz znaki zapytania, ktoś się zastanawia. No właśnie, czy w takim razie jest Kościół, czy jest chrześcijaństwo, czy tu chodzi o prawdę, o miłość, czy to jest sekta, kim jest ten ksiądz, dlaczego poświęcił całe swoje życie, czy jest świrem, wariatem, czy rzeczywiście chodzi w życiu o coś więcej niż tylko sam fakt tego, że żyjesz w jakiejś formie zinstytucjonalizowanej codzienności.
Głos. Myślę też trochę o pudle rezonansowym. Gram na gitarze, więc dla mnie kapłaństwo też jest tym pudłem, poprzez które dźwięki mogą się wydostać, wydobyć. Bóg jako słowo, które może wydobywać się poprzez kapłaństwo sakramentalnie w komunikowaniu się z ludźmi, ze światem, z drugim człowiekiem. No co są te wersje moje opcjonalne takie na dzisiaj, a jeszcze czym dla mnie jest modlitwa za kapłanów. Przede wszystkim jest rodzajem Actimela, jest rodzajem respiratora, który mnie, który dodaje mi świeżego powietrza. Actimela, który jest rodzajem osłonowym, który mnie ratuje, wskrzesza, podnosi, pomaga, który przypomina mi też o tym, to jest taka przypominajka trochę czasami jak te kalendarze w telefonie, przypomina mi o tym, że ktoś za mnie się modli, że ktoś, nie za mnie w sensie, że mnie wyręcza, ale ktoś jest po mojej stronie, że jestem dla kogoś ważny, że stanowię jakąś wartość i mój wybór, decyzja, wejście w kapłaństwo, podjęcie tego jest dla kogoś istotne do tego stopnia, że ktoś chce poświęcać swoje kilka, kilkanaście minut albo życie, całe swoje życie, bo są różnego rodzaju formy modlitw za kapłanów, gdzie ktoś chce ofiarować ten czas za to, żebym ja miał też to poczucie, że nie jestem sam, nie jestem w osamotnieniu, choć fizycznie czasami może to tak wyglądać. Słuchajcie, jestem gadułą, mógłbym mówić jeszcze bardzo długo, ale dzisiaj chciałem poprzez te nietuzinkowe, może takie niezbyt klasyczne obrazy dzielić się tym, czym dla mnie jest kapłaństwo i czym dla mnie modlitwa za kapłanów jest. Dziękuję bardzo wszystkim tym, którzy wepchnęli mnie w ten filmik, siostrze Darii i twoich koleżankom ze zgromadzenia chyba sióstr Betanek. No i dziękuję też tym, którzy modlą się za mnie, którzy dają dowody swojej obecności, bliskości, przyjaźni, szacunku do mnie, do tego, co robię i chciałbym robić poprzez wspólną modlitwę. cztery minuty czterdzieści jeden, pobiłem chyba rekord. Bardzo Wam dziękuję. Życzę Wam kolorowego dnia, pięknego życia, survivalu z Jezusem Chrystusem, z przyjaciółmi i w zgodzie z samym sobą. Pozdrawiam Was. To mówiłem ja, Dawid z Torunia. Pa, z Bogiem, cześć.
Nasza modlitwa za kapłanów jest takim wyraźnym komunikatem kierowanym wobec nich, że kapłani są dla nas ważni, że o nich pamiętamy i że chcemy ich wspierać. Nasza modlitwa jest także wyrazem wdzięczności za to, że powiedzieli Panu Bogu tak i także wyrazem naszego pragnienia, aby to tak każdego dnia nieustannie ponawiali i aby na tej drodze kapłańskiego życia byli święci, bo święci kapłani to święty lud. Dlatego dzisiaj chcemy Cię właśnie zaprosić do tej pięknej misji, do misji wspierania kapłanów właśnie taką modlitwą, cichym towarzyszeniem każdego dnia. Zapraszamy do betańskiej misji wspierania kapłanów. Czekamy na Twoje zgłoszenie i Twoją gotowość do towarzyszenia duchowego kapłanowi.